Serwus! Ja jestem Nairod i jak wiecie bądź też nie, zostałem zaproszony na Strumykowo, czyli na serwer, na którym się aktualnie znajdujemy. To, że mam półtorej serduszka i mam wyłączoną regenerację, to już nie jest aktualny temat. Słuchajcie, jest to serwer dla takich mniejszych youtuberów, ukośnik streamerów, ukośnik twórców, etc. jak ja. No i słuchajcie, dzisiaj postaram się przeżyć. Ten serwer jest założony już nie przez takich jak poprzednim. Ten serwer jest założony przez tego jegomościa. Pam, pam, pam! I teraz tylko pytanie. Ponieważ ja tu wszedłem na ten serwer, jak była noc i ledwo przeżyłem. I teraz tak, szybkie wytłumaczenie. Na tym serwerze, jakby to powiedzieć, są podzielone dwie grupy. W sensie wszyscy youtuberzy, którzy tutaj grają, są podzieleni na dwie grupy. By the way, mam nadzieję, że się przeciwnicy nasi, czyli grupa czerwona, bo jestem w grupie niebieskich, nie obrażą, jeżeli ukradnę im troszeczkę zboża. Dlaczego mi się życie nie generuje? Bo jest włączona regeneracja. To jeden. Po drugie, dlaczego boję się tak zginąć? Bo jak zginę, to będę miał o jedno serce mniej. Za każdą śmierć ma się o jedno serce mniej i minimalnie można mieć 5 serduszek, co prawda, ale nikt nie chce mieć 5 serduszek zamiast 10. Po drugie, jak już kontynuując, na tym serwerze są dwie drużyny. Drużyna niebieskich i drużyna czerwonych. Ja znajduję się w drużynie niebieskich. W drużynie niebieskich przewodzi Graf, drużyną czerwonych przewodzi Cyfer. Dawać żarcie. Wiem, że się tym nie uleczę, ale żarcie fajnie. Czemu mam włączonego autojumpa? Autojump off oczywiście, bo to jest największe shit, jakie kiedykolwiek w tym Minecrafcie jest. Autojump się przydaje, ale w takich sytuacjach nie za bardzo chciałem powiedzieć. Słuchajcie, jak nagrywam ten materiał, to prawdopodobnie, znaczy na pewno za 4 godziny rozpocznie się stream, w którym będziemy tutaj sobie ogarniali ogólnie rzecz biorąc różne rzeczy. Szkoda, że nie mam Optifine'a, bo to jest 1.15 i tutaj jeszcze Optifine'a nie ma na tą wersję. Jakby to powiedzieć... Nie wiem, co powiedzieć. Tu jest lama. Ty, beacon mają! To tu już jest?
Bekon.
XD? Dobra, okej, to ja nie miałem czego się obawiać tak naprawdę. Dobra, miecz jest, kilof jest, siekiera jest, chleb jest. Żyć nie umierać. Słuchajcie, planowałem coś zrobić, nie wiem w ogóle, czemu mam tą czarną pelerynę. Jakby ktoś mi potrafił odpowiedzieć na to pytanie, to byłbym mega wdzięczny. Próbowałem coś na tym filmie zrobić, niestety jestem zbyt słabym graczem w Minecrafta, ponieważ jest to bardzo wymagająca gra, w której potrzebna jest cholernej ilości skilla. Miłego dzionka, jak ktoś się nie zostawił łapki w górę, to na pewno wydaje mi się, że opłaca się tę łapkę zostawić. Oczywiście Tygrys Dzban żegna was w Minecrafcie na serwerze Strumykowo. Do zobaczenia! Subskrypcja z dzwonkiem, przypominam. Cześć.
Tam mamy... Szkoda, nie ma Optifine'a wciąż na tą wersję, nie? To jest ten minus. O, mamy już sadzonki. To dobra informacja, mega dobra informacja. Ponieważ będziemy mogli sobie posadzić nasze drzewa. Postawmy sobie więcej tych drzewek, bo drewno będzie nam potrzebne do budowy chaty. Mega będzie nam potrzebne, więc sobie postawmy tych drzewek. Dodatkowo będziemy zalesiali nasze miejsce spoczynku aktualnie. Nie wiem, co tu drewno tu robi. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. To jest drewno niechciane. Mega niechciane. No wiedziałem, że coś tu musi być. A jak żeby inaczej? Weźmy miecz na wszelki wypadek. Też jakiś tunel będzie kopał? Chyba ta. Tunel kopią. Tylko skąd ten tunel teraz pytanie? A? Skąd ten tunel? Skąd on prowadzi? Trzeba sprawdzić, bo to prowadzi pod mój dom. Witam serdecznie, koleżko. Witam. Bardzo ciężki nick, bardzo mi przykro, nie przeczytam go, bo nie umiem. Nie jestem w tym wykwalifikowany w czytaniu ników. Tutaj jest dziura. Szukamy czat wyjścia z tej dziwnej dziury. Kto tu kopał? Okej, ktoś tu też wysadził 2000 TNT, to też widać. Uwaga, zacznijmy od podstawowych rzeczy, czyli od skraftowania sobie... Gdzie jest moje żelazo? Aha, ktoś mi ukradł żelazo. Weźmy sobie, zróbmy troszeczkę pochodni więcej. Węgla mamy. Więc jakby na brak węgla narzekać nie powinniśmy. Derta nie mamy, łopaty też nie mamy, a nie chce mi się jej robić, tak więc kopiemy łapą. Tam co tam jest? To są dwa szkielety. To nie, to do szkieletów to my nie lgniemy. Przyjaciele, szkielety, nie za bardzo lubimy szkieletów, prawda? Jak uważacie, lubimy szkielety, czy tak średnio? Bo mi się wydaje, że tak kitowo lubimy szkielety. To jest tak. Oddaj póki co te przedmioty i słuchajcie, trzeba będzie się zabrać za zabudowę naszej chaty. Plan też jest taki, bo patrzcie, to jest fajne miejsce, tylko że ktoś coś już tu budował. Zaraz zobaczymy, czy on tu tylko kopał, czy tu też się wkopał, może tylko kopalnię zrobił. Tylko kopalnię to się nie obrazi, że mu zaraz coś... Aha. Okej, no tu zrobił przejście. A, bo to jest przejście... Aha. To fajnie, że ja biegłem szukając, słuchajcie, naszego domu tędy, tamtędy, tędy, tą fortecą, tam, tam, tam. Boże święte, to było przejście. O, żelazo przyda się, by the way. Będę tutaj kradł przedmioty ludziom. To tutaj może być wejście i to jest... Będę na wejściu granicznym, ty. To jest dobry pomysł. Dobra, czat, mamy jabłko. Wiecie, co jest piękne w jabłku? Że z jabłka można zrobić złotej. A, jeszcze złoto mi ukradli. Nairod, odpowiedz mi na pytanie, co będzie chodzić w grze Cyberpunk 2077? Gdybym ja to wiedział, to bym też ci powiedziała. Dobra, zróbmy sobie Golden Apples. Daj te 4 jabłka złote. Znaczy złote, aktualnie jeszcze złote nie są. Ale daj te jabłuszka, Boże. I zróbmy z tego Golden Apples, ok? I w sumie póki nie mamy drogich rzeczy, możemy je zostawić, bo one są tu mega te drogie, te złote jabłuszka. O, ma szkielet, może zacznijmy od zabicia szkieleta, bo on będzie nam mega przeszkadzał.
No strzelę, żebym mógł cię wykończyć w końcu. Dasz mi strzałę jakąś? Nie, nie dasz mi strzały. To szkoda! Ała. Czy wy też to nie uważacie, że to jest chamstwo? Bo ja uważam, że to jest mega chamstwo. Ej, na którym poziomie najlepiej najlepiej... Dobra, zabijmy go. Na którym poziomie według was jest najlepiej kopać? Się. 11. To jest taka stara zasada. Bo jesteśmy w tym momencie na poziomie 11. To tu można kopać niby, nie? To jest tak. Raz, dwa. Cześć, zrobię sobie takie pierwsze gałęzie. I to się robi tak. Raz, dwa. A, tu ktoś się też kopał. Mogę wykopać tego niby... Tego. Tylko że oni to wszystko już przekopali. Ten teren akurat wpadłem na miejsce, gdzie wszyscy kopali. Czajcie. Oni to przekopali tak wszystko dokładnie, wiecie. Patrzcie. Patrzcie na to. Kiedy ja dotrę do miejsca, gdzie nic nie było kopane? A, dotrę do szkieleta zamiast do miejsca. To jest beacon w ogóle. To jest beacon w ogóle. Poziom 11 mam osiągnięty. Teraz. Można spróbować się zakopać tutaj. Postawić tu pochodnie i let's go. Easy clap, chat! Za to to ja szanuję tą grę, nie? Naprawdę. Tak legitnie. Za to, co mi teraz dała. O nie, pochodnie zniszczyłem. Ile będzie diaksów? 6 diaksów, czat. Czat ma rację zawsze. Zawsze słuchaj czatu. Nie ma możliwości. Jezu, tu się wszędzie kopali! A nie, to jest tylko taka akurat jednorazowy wykopek, dobra. To jest jednorazowy wykopek, to nie ma co ten. Jednorazowy wykopek, powiedziałem! A czegoś takiego to ja w swojej minecraftowej karierze... Nie, ja widziałem raz. Ja raz widziałem. Na Minecraft Survival. Ja wam zaraz mogę na mojej takiej pierwszej serii minecraftowej. Very, very long time ago. Ja wam mogę pokazać ogólnie rzecz biorąc tą serię, w sensie ten link. To jest 31 odcinek, tu ktoś kurde kopał jakąś dziurę. 31 odcinek Minecraft Survival. Lapisu nie mam, więc sobie wykopię.
I na tym odcinku chyba wykopałem też chyba pierwsze 3 kratki i znalazłem diaksy, no. To było coś takiego właśnie. Kopałem się przez 3 sekundy i znalazłem diamenty. Ty, dobry pomysł na film. Kopałem się przez 3 sekundy i znalazłem to. Tutaj znowu też ten. Ja nie wiem, to jest tak przylutowane jest to wszystko. No ale właśnie w takich zakamarkach, nie? Może właśnie warto jest pójść obok czyjegoś tunelu i tam spróbować poszukać diamentów. Co wy o tym myślicie? No goście się tu wszędzie kopali, ty. Goście przez tu naprawdę przez kilka godzin ładnych kopał. Patrzcie, jaki uzależnieniec. Czekajcie, może się zaczniemy kopać tutaj. To jest zombie. I robię tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i o tym mówię. Kolejny gość tunel wykopał. Dobra, biegniemy na koniec tego tunelu i tam się będziemy kopali. No way. A, tu jest lawa. Dlatego skończył kopać tunel, bo lawę znalazł. No to ma sens. To ma sens. A tu jest ta woda rozlana. I zombie. Zombie do kolekcji kolejnej się przyda zawsze. Nie mówię, żeby jakąś taką robił, ale wiecie. Spróbujmy się troszeczkę przemieścić, wiecie? Nie, co, czy to nie byłby zły pomysł, żeby się po prostu przemieścić do innego miejsca. Aha. Uspokój się. Okej, uspokoił się. Aha. Aha. No i właśnie mówię o tym, że... Ja nie wiem, czy to jest tak naprawdę, te creepery są tak zepsute. W sensie jakby na starszych wersjach Minecrafta creepery wybuchały tylko wtedy, kiedy mogły ci zadać damage. A teraz wybuchają, mają w dupie to, czy zadają ci damage, nie? W sensie kiedyś jak odbiegłeś od creepera, to on ci nie wybuchł. Teraz ma gdzieś. Czy odbiegłeś, czy nie. Tak było. To jeszcze na 1.10 pamiętam, jak grałem. Jeszcze na 1.10 tak było. Na 1.10 to jeszcze była dobra wersja, nie to co teraz, tak gówno. A, no siema, no co u was? No co? No co? Nie wiem, czy jest sens robić to od nogi, bo w sensie niby jest jakaś szansa na wykopanie diamentów, ale jakby co jak co, większa szansa. A, na wykopanie zombiaka jest! Patrzcie, nie wiedziałem, że takie duże szanse są na wykopanie zombiaka. To widzicie, fajne rudy są, nawet takie zombie może nam się wtrafić w formie rudy.
Ja złoto sobie chętnie wykopię, bo złota ja mam mało. No to jest w sumie dla mnie na tym poziomie rozgrywki ważniejsze od diamentów dużo. Bo złoto plus jabłko równa się złote jabłko. A złote jabłko plus ja równa, znaczy złote jabłko plus damage równa się zjedzone złote jabłko. A zjedzone złote jabłko równa się dodatkowe HP. Neta nie mam, kabel się przeciął od kompa. Serio? Ale fej, to bardzo mi przykro, wiesz? To trzeba będzie sobie nowego... A, kolejny zombie. Nowego kabla kupić. Ty, z marchewka wyleciała z typa. Ha, fajnie. Next gold. I powoli kończą mi się nie tylko kilof, ale też mi miejsce w ekwipunku. Więc będzie trzeba powyrzucać śmieci. Złoto. Ile mamy złota? Póki co 9. No to będziemy mieli już na kolejne już jabłuszko. Nawet na dwa jabłuszka. Duża ruda. Lubimy duże rudy. Mamy 17 jabłek. I tu kolejne złoto, ja go nie zauważyłem, by the way. Złoto jest mega drogie. Typu właśnie Ty, a emeraldy można normalnie wykopać takim kilofem. Ty, ale nie mogę go podnieść, co wywalić? Wywalić, wywal, wywal. Wywal kobla, bo to jest najmniej ważny przedmiot aktualnie. W moim eku. No właśnie, Herobrine się odezwał, co to jest? Też nie mam pojęcia. Ty, kilof mi się skończył. Słuchajcie, musimy zrobić raz, to musimy zrobić to. Musimy zrobić to. Musimy zrobić to. Musimy zrobić to i to. No i czekam, aż mi się zrobi kilof nowy.